Moi drodzy, mam dzisiaj dla Was niespodziankę. Zobaczcie, gdzie jestem, co znajduje się za mną, a więc co, widzimy się w środku. Moi drodzy, z tej strony Wisienka. Witam Was oczywiście serdecznie na moim nowym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj jestem w sklepie jeździeckim BAJOMI w Żorach. Chciałabym Wam pokazać, co ten sklep, przede wszystkim jakie ma preparaty, jaki ma asortyment dla nas jeźdźców, co możemy kupić dla swoich koni, oczywiście dla nas do ubioru, a więc co? Więc ja Was serdecznie zapraszam do krótkiego turu oczywiście po tym sklepie. Zaczniemy sobie może od tej półeczki. Jak widzicie, co mamy na tej półce, to oczywiście tutaj mamy część suplementów oraz kosmetyków do pielęgnacji dla koni. Tutaj mamy jakieś odżyweczki różnego rodzaju, jakieś gumeczki na zawody, potrzebne inne rzeczy. Co też jest fajnego, co się zaczyna teraz już coraz częściej, mamy przy koniach, oczywiście w stajni, to mamy różnego rodzaju latające, kąsające, więc gdybyście potrzebowali jakichś preparatów odstraszających dla naszych wierzchowców, to mamy tutaj absorbinkę, mamy oczywiście z firmy Hofgold, niemieckiej firmy, a więc absorbinka się bardzo fajnie sprawdza. Ja u swojego Dixona stosowałam, z tej firmy nie stosowałam, ale mam za to odżywkę do rozczesywania grzywy i ogona i to jest fajne, mam nadzieję, że to w sumie też by się nam sprawdzało, więc trzeba by było przetestować. Jak mi się skończy to, co mam, to sobie myślę, że zakupię i przetestuję, to oczywiście zdam Wam recenzję. Co jest fajne, z fajnych firm, które moim zdaniem są godne polecenia, to mamy z firmy Black Horse. Mamy preparaty na strzałki gnijące, do pielęgnacji kopyt. Mamy też, to jest bardzo fajne, jeśli mogę Wam polecić, to jest takie serum. To serum nakładamy oczywiście wtedy, kiedy nasz koń się obetrze i potrzebujemy, żeby futro nam bardzo fajnie odrosło, to to jest mega moim zdaniem, a więc to polecam, to często, gęsto stosuję u swojego konia. Co jeszcze mogę Wam pokazać, co jest fajnego i godnego polecenia? Mamy tutaj oczywiście na tej części z firmy Horse Lines Fokusy. To moim zdaniem jest mega. Tutaj mamy wszystkie suplementy potrzebne dla naszych koni. Ja wcześniej używałam biotynki Hooves Help i to się bardzo fajnie sprawdza, tylko moim zdaniem taki minus, że część tych specyfików niestety jest w proszku, nie każdy koń to lubi, na szczęście mój to lubi, tylko najczęściej zalewam sobie to na spokojnie wodą, wymieszam ten posiłek i on wtedy po prostu to sobie na spokojnie zjada. Co obecnie na daną chwilę stosuję u mojego Dixona, to jest Boswellia.
Boswellia jest bardzo fajnym specyfikiem, akurat mam też to samo opakowanie tej samej. Mamy przede wszystkim MSM oraz witaminę C, które wspomagają układ kostny oraz chrzęstny naszego wierzchowca. Przede wszystkim, jakie ma zadanie moim zdaniem, co zauważyłam po dość krótkim stosowaniu, to to, że przede wszystkim wszystkie strzykające stawy, które słyszymy wtedy, kiedy koń się nam rusza i przechodzi z miejsca na miejsce, często gęsto w tych stawach strzyka, więc już chyba po tygodniu czy po dwóch tygodniach stosowania tej boswelii przestało strzykać i na pewno jest lepsza podobno na pewno jest lepsza regeneracja wtedy, kiedy koń jest w cięższym tak jakby treningu. Mój Dixon jeszcze tak nie trenuje na co dzień, a więc ciężko mi jest to ocenić i powiedzieć, jak to w zupełności faktycznie wygląda. Ale wydaje mi się, że bynajmniej po tych treningach, które miał ciut cięższe, szybciej się po prostu regenerował i szybciej dochodził do siebie, a przede wszystkim tym plusem, co uważam, to jest to, że te stawy już nie są tak strasznie strzykające i tego tak bardzo nie słychać. Co mamy oczywiście z tej firmy? Mamy różnego rodzaju fajne rzeczy, od witamin wspomagających układ konia, takich standardowych witamin, jakie powinny dostawać wtedy, kiedy dostają sam owies i samo siano, to zawsze warto wspomóc jakimiś witaminami. Mamy różnego rodzaju specyfiki na stawy. Mamy też dla koni z problemami układowymi, czyli z problemami oddechowymi, tak? Dla koni, które mają COPD czy astmę, to są też takie fajne preparaty od immunoterapii zapewne. Respirol też jest fajny, z tego co słyszałam od znajomych. Ja oczywiście nie musiałam tego stosować, bo po prostu mój koń nie ma z tym problemów i mam nadzieję, że długi okres nie będzie mieć, nie będziemy musieli takich suplementów kupować. Gdybyście chcieli, to mamy również, zobaczcie, fajne miski. Miski oczywiście się zawsze do wszystkiego przydadzą. Ja sobie też zakupiłam takie dwie, a więc najczęściej przygotowywuję sobie w domu dla mojego konia mesz, czy tam siemię lniane, to zabieram ze sobą i ciepłe mam już w stajni do podania dla mojego wierzchowca. Tu jest fajny olej do kopyt i to stosowałam i z czystym sumieniem jak najbardziej polecam. Oczywiście teraz mam chyba 3 smary, które muszę zużyć, ale myślę, że jak je wykończę, to na pewno ten olej zakupię dla mojego Dixona, bo się naprawdę mega, ale to mega sprawdzał. Co teraz mogę Wam podpowiedzieć, co testuję, co mam i uważam, że jest oczywiście bardzo fajnym preparatem do pielęgnacji kopyt naszych koni. Mam, z tego co pamiętam, to mam balsam i to jest ten balsam. On jest, zaraz Zawsze.
A potem takie jakieś wypasy
Tak, on jest takiej konsystencji zielonej. To jest z firmy Hofgold, to jest niemiecka firma. Akurat tego nie musiałam kupować, a wygrałam jakiś czas temu w konkursie, czy na Facebooku. Chyba na Facebooku był konkurs i miałam to szczęście, że mi się udało wygrać. To była moja pierwsza wygrana w konkursie, a więc byłam naprawdę happy. Dostałam wtedy, z tego co pamiętam, to taki smar, czy to jest chyba bardziej balsam, tak, balsam do pielęgnacji kopyt. I też z tej samej firmy dostałam odżywkę do rozczesywania grzywy i ogona. Mamy to. Myślę, że teraz Wam pokażemy dalszą część sklepu. Zaraz tutaj po mojej lewej stronie mamy fajną półkę z różnymi rodzaju akcesoriami do czyszczenia koni. Od szczotek z miękkim włosiem, z twardszym włosiem, po różnego rodzaju zgrzebełka, kopystki. Te szczotki, słuchajcie, są bardzo fajne, jeśli mogę polecić, czy to oryginalne z Magic Brusha, czy po prostu z Yorka, z Fairplaya. Każda z nich się sprawdza. Wszystko w zależności, kto jaką firmę bardziej preferuje, ale te szczotki są mega, jeśli chodzi o czyszczenie koni.
Tak, to tak, no.
Siatki na siano też mamy, gdyby ktoś potrzebował zakupić.
No i właśnie tamte też, ja też jak widziałam, mówię, a będą fajne, a ubrałam i to
Tam w rogu też mamy różnego rodzaju baciki, jeśli chodzi o lonżowanie, czyli takie dłuższe baciki, gdyby ktoś potrzebował zakupić, to może sobie zajechać i jakiś bacik wybrać.
To się fajnie w ogóle zakłada dziewczyna, nie?
Mamy półujeżdżeniowe, jak i oczywiście baciki skokowe. W zależności kto jaką dyscyplinę uprawia, myślę, że na pewno coś dla siebie znajdzie. Natomiast co my jeszcze mamy? Zobaczcie, tutaj mamy piękną, fajną półkę, na której mamy kaski.
Ale wyglądają super, nie?
Kaski przede wszystkim różnych firm, od koloru do wyboru, od firmy Horze, po Horse and Joy, po firmę Start, USG, Casco,
No, ale zupełnie, zupełnie inne, nie? Kieszonka jest na komóreczkę.
Ale z tych lepszych to tego nie mam już, tego fajnego materiału.
Cavallero. I co my jeszcze mamy? Chyba tutaj wszystkie wymieniłam to, co chciałam.
I to jest metr 4,
Po USG też mówiłam.
One też do 300 mają, nie? Tak.
Są i dla starszych osób, i dla dzieci. Tutaj mamy półeczkę z takimi mniejszymi skorupami dla dzieci.
Bo tamte drugie białe, one są bawełniane i przez to ten odcień mają, inny.
Natomiast jak przejdziemy sobie w tamtą stronę u góry, to zobaczcie, tutaj mamy kaski, ale kaski już z wyższej półki. Oczywiście cenowo też troszkę inaczej wyglądają. Mamy Samshieldy, takie troszeczkę blinkowe, w zależności kto co lubi, i z firmy GPA.
Ojejku.
Dobra.
Oczywiście, jak widzicie, tutaj mamy półeczki z czaprakami, przede wszystkim pięknymi czaprakami różnego koloru, w zależności czy ktoś woli klasyczne, czy takie bardziej pstrokate, czy też koloru czy różowego, niebieskiego. Mamy dużo brązów, dużo granatów, a więc możemy sobie tutaj zobaczyć, zerknijcie sobie, ja Wam tutaj przejadę, jakiego koloru są czapraki, od Spuksa po Eskadron, po Veredus, z firmy Torpol też jest bardzo dużo czapraków. I widzę, że też jest z firmy York. Mamy z Love, o, mamy piękny różowy <laughs> w groszki czapraczek Love Equestrian. Fajne czapraki, myślę, że na pewno ktoś coś dla siebie wybierze. Mi osobiście się bardzo podoba tegoroczna kolekcja z Eskadrona i prawdopodobnie na coś się skuszę, nie wiem kiedy, w zależności kiedy będę miała jakieś wolne fundusze, ale coś na pewno wybiorę za jakiś czas, tylko będę się głowić oczywiście nad kolorem, czy wolę pójść w klasyczne kolory, czy znowu tak jak ja to lubię, jakieś fajne odcienie niebieskiego, czy też tym razem różowego, bo różowego czapraku chyba teraz już żadnego ujeżdżeniowego nie mam.
Co do drugiej części sklepu, to zobaczcie, mamy tutaj wystawkę wszystkich potrzebnych rzeczy na zawody, od fraków po białe bryczesy, oczywiście też z różnych firm, koszulki konkursowe, koszulki są piękne, szczerze mówiąc, szkoda tylko, że ja na te zawody nie jeżdżę, no ale kto wie, może za jakiś czas się uda gdzieś wybrać. Tutaj mamy polóweczki, tak bardzo lubiane przez nas, czy do chodzenia na co dzień, czy do wypadów do stajni. Na treningach bardzo fajnie wyglądają. Schludnie przede wszystkim moim zdaniem. Po kurteczki i kamizeleczki. Tutaj mamy wieszaki z bryczesami. Bryczesy mamy w różnej gamie kolorystycznej, od pełnego leju po krótki lej, czyli tak zwany kolanowy. Tu jak widzicie mamy część z super pięknymi ogłowiami od firmy Cavalcade po Start, z tego co się nie mylę, oraz z firmy Horze. Ale z tego co widzę, to większość ogłowi mamy z firmy Cavalcade. Co zauważyłam, jakie piękne ogłowie i się zastanawiam, czy w pewnym momencie za jakiś czas go nie kupię, bo przede wszystkim namacalnie, jak zobaczyłam, tutaj mamy ogłowie właśnie z firmy Cavalcade i różni się mega jakością, mimo że jest droższe, ale skóra jaka jest, przede wszystkim jest bardzo mięciutka, a więc dla konia nie będzie skórą, która będzie go tam w jakimś stopniu przecierać i myślę, że byłoby fajne w użytkowaniu, a więc jeśli mogę Wam, o, jeszcze rozmiar Dixana z tego co widzę, jest mega, nie wiem czy nie kupię za jakiś czas. Mamy półklasyczne z nakłówkami winkowymi, w zależności kto co lubi, a więc myślę, że na pewno ktoś coś dla siebie wybierze. Mamy też oczywiście wędzidła różnego rodzaju, po preparaty do pielęgnacji rzeczy skórzanych, czyli siodeł, ogłowi oraz popręgów.
No to pół połowy, co?
Co mamy również po tej części, to mamy popręgi. Popręgi mamy zarówno z fartuchem dla tych, którzy skaczą i mają siodło skokowe, jak i popręgi ujeżdżeniowe oraz takie do siodeł wszechstronnych.
Jak widzicie, po tej części mamy wieszaki z derkami, poderki na wychodne, na padoki, jak i derki takie polarowe, potreningowe czy na treningi. No i oczywiście derki siatkowe na ten sezon, który jest dopiero co przed nami, czyli będzie ciepło, będą latające, kąsające i wkurzające nasze wierzchowce. A tu mamy, widzę, że chyba najnowszą kolekcję z Eskadrona. A to jest najnowsza kolekcja z Eskadrona, a więc dla tych, co lubią klasyk oraz oczywiście dla tych, co lubią kolor różowy, pink, a więc myślę, że na pewno ktoś coś dla siebie wybierze. A tutaj mamy ostatnią półeczkę, oczywiście tą rzecz zostawiłam Wam na sam koniec, bo wiem, że bardzo dużo osób lubuje się w firmie Eskadron, a więc tu macie najnowszą kolekcję tej firmy. Kolory są moim zdaniem są obłędne, bo to są kolory, w których ja się oczywiście lubuję. Mamy różnego rodzaju kantary i tych kantarów jest szczerze mówiąc chyba trzy rodzaje z tego co widzę, bo są oczywiście z futerkiem kantary dla tych, którzy lubią futro. Oczywiście futro bardzo ładnie zawsze wygląda na naszych koniach. Kolorystycznie mamy trzy kolory, jeśli chodzi o gamę daną kolorystyczną, od takiego brązowego, może to jest nie do końca brązowy, ale jakiś taki ciemny, kremowy wchodzący w brąz. Mamy bardzo ładny, taki morski kolor, odcień niebieskiego, różowy oraz klasycznie granatowy. Czapraki moim zdaniem są piękne. Jak będę wybierać jakiś czaprak, to ja osobiście będę miała <laughs> bardzo duży problem, bo najchętniej wzięłabym oczywiście z każdego koloru, ale nie ma tak dobrze.
Co chciałam Wam pokazać, co uważam, że wiele osób o tym nie wie, a myślę, że moim zdaniem jest to bardzo istotna informacja. Zobaczcie, ja myślałam, że z tych ochraniaczy, jeżeli tutaj mamy futerko, to te futerko również jest w środku. Natomiast ja się bardzo miło zdziwiłam i zaskoczyłam, bo te ochraniacze są mega oddychające, a więc myślę, że na pewno wrócę po te ochraniacze, tylko nie wiem kiedy. Zobaczcie, futro mamy tylko tutaj na obrzeżach, natomiast tutaj jest siateczka, ta siateczka będzie oddychająca, a więc też ta noga konia nie będzie się przede wszystkim przegrzewać. No i te kolory są obłędne, a więc ja będę miała dylemat, a więc myślę, że albo wybiorę sobie ten ładny odcień niebieskiego, bądź też wybiorę sobie po prostu granatowy odcień, który będzie mi do wszystkiego pasować. To wszystko z tego, co chciałam Wam chyba pokazać, to moim zdaniem jest to wszystko. Mam nadzieję, że podoba Wam się taki krótki tour po sklepie i oczywiście serdecznie Was zapraszam do sklepu w Żorach, do sklepu BAJOMI. Gdzieś tam w opisie zostawię Wam adres do tego sklepu, żebyście mogli bez problemu oczywiście trafić. Ja pozdrawiam, pa!